Jestem w Zakopanem. Dojechałem z przygodami, bo to <laughs> oczywiście nawigacji używałem. A nawigacja nie jest dla głupków. I tu mieszkam przy Chałubińskiego trzy. Teraz sobie po prostu wychodzę. O. Dostałem wolne miejsce za drugim razem. Nie było problemu. Za pierwszym, panie, nie ma miejsca. O, tu jest ulica Chałubińskiego. Robię obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni. Jestem na Krupówkach. O. Jestem na Krupówkach wieczorem czwartego marca dwa tysiące czternastego roku. Dzisiaj przyjechałem do Zakopanego i tak na razie się rozglądam. Jutro chyba sobie gdzieś tam pójdę. Może do Morskiego Oka pojadę. Chciałem zobaczyć sobie. A tak wyglądają Krupówki wieczorem. Spokojnie jest, bo ludzi. Teraz zobaczę, która godzina jest. Siódma punktualnie. Jestem na Krupówkach. Jedziemy do Kuźnic.
Ja też na nartach jeżdżę, tylko ale na Kasprowym nigdy nie zjeżdżałam.
Mikrobusikiem komplet pasażerów jest. Jadę na Kasprowy Wierch, przede mną narciarze. Podobno tam w górze jeszcze śnieg jest. Może ja zjadę sobie, ale na tyłku. Zobaczcie, słońce jest na górze. Ale fantastycznie. Ale fantastycznie. Błękit i słońce, nieprawdopodobne. Jak w zimie w ogóle. Jestem już na Kasprowym. O, tutaj jest wyciąg narciarski. Ale dużo śniegu, jestem pod wrażeniem, po prostu niemożliwe. A wiecie, jak słońce grzeje?
No skicha człowiek.
Widok z Kasprowego, zobaczcie, jak pięknie widać góry. A na dole po prostu mgła, tutaj słońce. Fantastycznie, opalać się można. Ale mi zimno w ręce jest. Ale wieje. Pan zjeżdża, kręcę film. Fantastycznie, ale wieje, ręce mam zgrabiałe. Pięknie kręci.
Zmieniłem sobie miejsce pobytu w Zakopanem. Tu teraz jestem. I schodzę jeszcze do auta po komputer. O, tak trochę dalej od centrum jestem, tak filmuję, żebym się nie wywrócił. Bardzo ładnie. <laughs> W Zakopanem się śnieg spadł. Mówię, że na południu jest wiosna, a na południu zima. Jedziemy busikiem do Morskiego Oka. W Zakopanem zawitała potem zima już. Bardzo ładnie, chociaż mało to będzie chyba widać. Do Morskiego Oka będę jechał konikami. Tak to wygląda. Pięknie. Wyjechałem z Warszawy wiosny poszukać, a tutaj zima. I teraz zmieniam zdanie o zimie. Znaczy zima jest fajna, ale tylko w górach.
No, widać nawet, wiesz, tak by nie było widać, a tak widać. O, no, no. Ja tam na tym
Piękny widok, fantastyczny w drodze do Morskiego Oka.
Spokojnie.
Może Ewa?
Jestem nad Morskim Okiem, jak widać jest wszystko zamarznięte.
Nie, to jest.
Po raz pierwszy w życiu to widzę. Fantastycznie, szkoda tylko, że nie widać gór, ale jest coś za coś, no. Dziękuję, kolega tu spotkany mi robi film. Na razie, cześć.
Jeszcze, jeszcze przelecimy tak. Uciekajcie.
Kolega filmuje, fajnie, odpocznę trochę. <laughs> Ale fantastycznie, naprawdę. Fantastycznie po prostu.
A.
trzysta sześćdziesiąt stopni.
No proszę, nie wiem, jak się zatrzymuje.
Dziękuję bardzo. Tym samym, o, wracam już, żeby się lód pode mną nie zarwał nad Morskim Okiem, ale to naprawdę fantastyczne przeżycie.
Proszę.
A tu jest schronisko widziane z tej strony, od, po prostu od tafli. Jestem już pod skocznią w Zakopanem, o. Coś tu się dzieje. A nawierzchnię, o, chyba nawierzchnię układają narciarze. Tak to wygląda, to jest duża krok, znaczy duża skocznia, duża krokiew. O, zaraz tam podejdę bliżej, zobaczymy, czy można wejść w ogóle. Na Wielkiej Krokwi w Zakopanem. O, tu lądują skoczkowie i przygotowują na jutro do Pucharu Kontynentalnego. Tak powiedzieli mi ci, co flagi zawieszają.
Jest wspinaczka na skocznie. O, tutaj są siedzenia. A tu panowie przygotowują skocznię na ten, na ten puchar właśnie. O rany, fajnie. Ale fantastycznie, fantastycznie, fantastycznie. A tu jest wyciąg przy skoczni. Pracuję. Przy skoczni narciarskiej. Boże, jaki widok jest tej wielkiej krokwi. A jeszcze na samej górze nie jestem. Boję się tu wchodzić w ogóle. Jak oni tu mogą skakać? Rany boskie. Hmm. Widok trochę na Zakopane.
Bo nawet jak tym
Otóż jestem na krokwi w Zakopanem na dużej. No nie powiem, mam lęk wysokości po prostu. <laughs> Ale fantastycznie. Tu po prostu można było wejść, tak to wygląda. A gdyby nie te siatki, to chyba bym nie wszedł. I tu jeszcze jest wyżej. Jutro ma być konkurs narciarski, co może sobie przedłużę, tylko zadzwonię o urlop. Mnie tam jakoś domagają się strasznie podobno.
Tam jest piętnaście, który piętnaście.
Skocznię obejrzałem i wychodzimy teraz. O! No myślę, czy jutro iść na te zawody, czy nie, ale czegoś takiego w życiu nie widziałem. Jadę kolejką na Kasprowe, no po raz drugi się zdecydowałem, bo jest piękna pogoda. I właśnie spotkałem kolegę, wpadłem na niego właściwie, a żeśmy się spotkali przypadkiem. I tak właśnie widać dzisiaj, no tak wygląda wiosna. Wyjechałem na południe Polski szukać wiosny, a trafiłem na zimę. Przyjechałem na Kasprowy drugi raz, jak zobaczycie pogodę, to zrozumiecie dlaczego. Jest fantastyczne słońce. Fantastycznie po prostu, no ciężko w to uwierzyć. Jestem na Kasprowym i zrobię obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni. Zobaczcie, jaka fantastyczna pogoda jest. Naprawdę, ale tak zapowiadaję, że będzie, dlatego przedłużyłem pobyt. O, i tutaj jest pani, która mi fotkę zrobiła. Fantastycznie. Nakręcąco kręcę, bo się boję trochę, naprawdę. Ja mam normalne adidasy, w ogóle przecież nie wiedziałem, że taka pogoda będzie. Jak mówię, pojechałem na poszukiwaniu wiosny na południe Polski. Znalazłem zimę. Piękną, ja chyba nigdy nie widziałem takiej zimy, bo najładniejsza zima jest w górach jednak. O, tak snowboardzista jeździ, zobaczcie, o.
Fajny ten snowboard, naprawdę zazdroszczę im, ale pozytywnie. Jestem już w chmurach. Tak się pogoda diametralnie w Tatrach zmienia. Ale te chmury miną, ale tak to właśnie wygląda. I od razu mi się zimno zrobiła. Bo tak na słońcu to gorąco. Zobaczcie, jak się podło- diametralnie pogoda zmieniła. I trzeba teraz szybko iść, bo jak będzie mleko, to po prostu nie trafi się z powrotem. Tak właśnie wygląda to w Tatrach. To jest przestroga właśnie, żeby nie cieszyć się zbytnio słońcem. Nagle tak się zrobiło na Kasprowym. Ciężko trafić z powrotem do kolejki. <laughs> O, nic nie widać. Tak właśnie mówią, że ludzie w górach. No i to jest prawda.